Inżynier, który będzie w stanie poradzić sobie z takim projektem, w którym mierzy się z różną technologią, różnym przeznaczeniem i różnym sposobem realizacji inwestycji, będzie miał największe szanse na to, żeby na rynku być najbardziej pożądanym pracownikiem.
Ciekawy jestem, czy jak ten facet, który został zasypany, by nie był pod wpływem alkoholu, to może by wcale nie przeżył.
<laughs> Być może.
Tak mogłoby się okazać. Jakie dałbyś rady dla konstruktora, który właśnie projektuje, co prawda tutaj pośrednio dla dewelopera, no ale jednak finalnie ten projekt trafia, trafia, trafia do dewelopera, to jakie rady dałbyś tam, takiemu konstruktorowi z punktu widzenia właśnie dewelopera?
Funkcjonujemy w taki sposób, że staramy się zachęcać inżynierów do tego, żeby myśleli o mieszkaniach, które budują w taki sposób, jakby sami mieli w nich mieszkać. Okazuje się potem, że no, trzeba to poprawić, coś trzeba zmienić. I pada pytanie do inżyniera, dlaczego tak zrobiliście? Sorry, ale tak było w projekcie.
Zgodnie z projektem, tak. Jeżeli chcesz zwiększać swoją wiedzę z zakresu budownictwa i nieruchomości, to warto subskrybować ten kanał. Bogdan Koczy, w Profit Development od trzynastu lat. Dyrektor odpowiedzialny za działania spółki w Łodzi. Ponad dwa tysiące mieszkań wybudowanych w dwunastu inwestycjach. Członek zarządu łódzkiego oddziału Polskiego Związku Firm Deweloperskich. Witam Was serdecznie. Wielu inwestorów wstrzymuje aktualnie rozpoczęcie nowych budów. Oznacza to zmniejszony popyt na inżynierów budownictwa. Oglądajcie do końca, ponieważ zapytam Bogdana o rady dla inżynierów budownictwa oraz to, co powinien zrobić inżynier, żeby nie mieć problemów z ciągłością pracy. Nazywam się Patryk Nocek, wraz z zespołem zarządzam projektami budowlanymi. Jest środa, godzina osiemnasta. Zaczynamy! Bogdan, jest to druga część naszego wywiadu. Powiedz, o czym rozmawialiśmy w pierwszej części.
Opowiadaliśmy sobie o tym, co dzieje się w tej chwili na rynku, jak się zmienia, z czym musimy się mierzyć i czego możemy się spodziewać w przyszłości. Mówiliśmy też o tym, jakie korzyści płyną z członkostwa w Polskim Związku Firm Deweloperskich i czym sam związek się zajmuje.
W tej części chciałbym, żebyś spojrzał na proces inwestycyjny oczami inżyniera budownictwa i osób, które pracują właśnie w budownictwie i chciałbym, żebyśmy właśnie dostarczyli jak najwięcej wartości dla tych osób. Powiedz na początku jakąś ciekawą historię z budowy.
Wiele ciekawych historii z budowy toczy się niestety wokół pewnego problemu związanego z nadużywaniem alkoholu przez pracowników na budowie. Jeden bardzo widowiskowy, bym powiedział, przypadek w jednej z naszych inwestycji. Pewien pan, poruszając się przy wykopie, zsunął się do tego wykopu, a człowiek, który pracował w tym samym czasie z koparką, zakopując ten wykop, nie miał szans go nawet zobaczyć.
i pan został zasypany. Szczęśliwie udało się pana żywego wykopać przy pomocy straży pożarnej w zasadzie i z dużą obsługą medyczną przy tym wszystkim. Także mnóstwo służb, służb było zaangażowane w całą sytuację. Pan przeżył szczęśliwie, natomiast no, rzeczywiście okazało się, że był pod wpływem alkoholu. To była sytuacja, która sprawiła, że zaczęliśmy nawet już nie wyrywkowo, ale wszystkich pracowników budowy testować na obecność alkoholu, bo zwyczajnie jest to niebezpieczne. I kiedyś wielu z nas miało takie wyobrażenie, że, że ten alkohol to, to jest coś takiego typowego dla budowy. Ja pamiętam pierwszy nasz projekt realizowany w Łodzi, kiedy chodziliśmy po budynkach kilkanaście lat temu, to zupełnym standardem było to, że były porozrzucane butelki czy puszki. Teraz bardzo się to ucywilizowało i pracownicy jednak już też mają tą inną kulturę pracy, ale warto o to dbać, tego pilnować.
Ciekawy jestem, czy jak ten facet, który został zasypany, by nie był pod wpływem alkoholu, to może by wcale nie przeżył.
<laughs> Być może.
Tak mogłoby się okazać. No dobrze, powiedz mi, w jakim systemie prowadzicie swoje budowy?
W ramach naszej struktury zajmujemy się zarówno działalnością inwestycyjną, jak i wykonawczą. Mamy spółkę zależną, która jest generalnym wykonawcą naszych inwestycji i płynie z tego bardzo wiele korzyści. Pierwsza z nich wiąże się z tym, że mamy bardzo duży wpływ i nadzór nad jakością. Jesteśmy w stanie bardzo szybko weryfikować, czy zlecone prace są we właściwy sposób i we właściwym tempie wykonywane, jednocześnie czy zoptymalizowane są koszty realizacji tych robót. Zatem mamy tutaj ogromny wpływ na to, co i jak budujemy. Nie jesteśmy zdani na łaskę i niełaskę, niełaskę tak naprawdę innej firmy, która równie dobrze może świadczyć usługi komuś innemu i skupiać swoje siły i środki na przykład na innych projektach. My się skupiamy tylko na swoich i to jest, myślę, naszą siłą w tym kontekście. No i drugi oczywisty też skutek takiego zjawiska to omijamy marżę pośrednika, tak? Czyli każdy generalny wykonawca świadczący takie usługi na zewnątrz pobiera wyższe wynagrodzenie za realizowane roboty niż spółka, którą jesteśmy w stanie utworzyć w ramach własnej struktury.
No ale ta wasza spółka właśnie nie dolicza wam marży do tych podwykonawców? Ona nie jest rentowna jako, jako sama?
Sama w sobie jest rentowna, ale ona przynosi zysk nam, a nie zewnętrznym podmiotom.
No tak, tak. A powiedz mi, jak wygląda zespół właśnie w tej spółce generalnego wykonawcy? Jak wygląda zespół na takiej klasycznej budowie u was?
Mamy w zasadzie tylko i wyłącznie kadrę menedżerską na, na budowach, tak? Począwszy od kierowników projektów, kierowników działów zakupów, kierowników budowy, no i dodatkowo jeszcze zazwyczaj mamy dwóch, trzech inżynierów, którzy są majstrami na budowie. I to jest w zasadzie cały nasz zespół. Wszystkie inne prace są zlecane podwykonawcom, którzy też zatrudniają i, i pracowników fizycznych, i inżynierów, ale dzieje się to już poza naszą strukturą.
A jeżeli chodzi właśnie o tych kierowników branżowych, czy branża sanitarna, elektryczna, to kierownicy robót są już od podwykonawców, tak?
Rozumiem. A jeżeli chodzi o nadzór inwestorski, to zatrudniacie firmę zewnętrzną, czy to są wasi pracownicy?
To są nasze, nasze struktury.
Czyli inspektor nadzoru jest, jest wewnętrznie od was, a te, też tylko w branży budowlanej, czy sanitarnego, elektrycznego inspektora również macie?
Mamy inspektorów w zasadzie do wszystkich branż.
A powiedz mi, jak wygląda u was procedura zmian lokatorskich?
Na etapie, na, kiedy, na którym jest to jeszcze możliwe, udostępniamy klientom projekt wykonawczy budynku we wszystkich branżach. Są tacy klienci, którzy zlecają architektom przygotowanie projektów zamiennych. Są tacy, którzy wprowadzając niewielkie zmiany, tylko zamawiają je podczas spotkań z naszym działem technicznym, który przygotowuje takie zmiany, tak? Bo jeśli projekt jest bardzo złożony, czy zmiana w projekcie jest bardzo złożona i znacząco odbiega od pierwotnie przyjętego projektu, no to wówczas zazwyczaj klient już zamawia tą usługę na zewnątrz. Jeśli wiąże się to z drobnymi zmianami, jak na przykład przeniesienie gniazdka czy grzejnika, takie zmiany wprowadzamy już w ramach własnych zasobów ludzkich. Nasi pracownicy takie proste rzeczy już sami robią. I przygotowujemy projekt zamienny na bazie tego projektu klientom wykonujemy.
I potem to już ląduje u, pod, u podwykonawców, którzy muszą to wykonać. Ale właśnie nie, czyli nie, nie, nie wysyłacie tego zewnętrznie do tych projektantów, którzy pierwotnie projektowali architektów, elektryków, projektantów konstrukcji, sanitarnych, elektryków, to nie wysyłacie tego do nich, tylko robicie to własnymi siłami, wprowadzacie to po prostu w ich projekt, który potem jest przesyłany do, do podwykonawców, tak? Okej, okej, rozumiem. Zakładam, że zlecacie ten kompleksowy projekt wykonawczy jednej pracowni architektonicznej, która zleca później sobie branżę konstrukcyjną, elektryczną i sanitarną na zewnątrz i oni wam dostarczają projekt. Tak jest, tak? Okej. Powiedz mi teraz, jakie dałbyś rady dla konstruktora, który właśnie projektuje, co prawda tutaj pośrednio dla dewelopera, no ale jednak finalnie ten projekt trafia, trafia, trafia do dewelopera, to jakie rady dałbyś tam takiemu konstruktorowi z punktu widzenia właśnie dewelopera?
Dość częstą sytuacją w przypadku naszej pracy z takimi projektami jest konieczność nanoszenia zmian na te projekty, po to, żeby sprawić, że będą bardziej ergonomiczne albo bardziej funkcjonalne. Absolutnie klasyką jest to, że branżyści wzajemnie nie zaglądają w swoje projekty i okazuje się, że mamy na przykład gniazdko za grzejnikiem
Klasyka, <laughs> klasyka.
albo wejście nie w taki sposób usytuowane jak trzeba, bo okazuje się, że mamy jeszcze liczniki na przykład, które gdzieś trzeba zmieścić i w sumie to jedna osoba nie wzięła pod uwagę tego, że druga musi to tam gdzieś zmieścić. Problem na przykład z, ostatnio mieliśmy z błędnie umieszczoną wentylacją w mieszkaniach w taki sposób, że kanał do podłączenia wyciągu był z niewłaściwej strony w kuchni i okazywało się na przykład, że trzeba by przeprowadzić tam jakąś bardzo długą rurę, żeby doprowadzić do miejsca, w którym zaprojektowana jest kuchenka.
Więc brakuje czasem myślenia takiego spójnego w zakresie całego projektu. Branżyści widzą często tylko i wyłącznie swoją branżę, bez niestety spoglądania na pozostałe elementy tego projektu i kosztuje nas to bardzo dużo pracy, żeby to potem jednak wszystko w jakiś sposób zharmonizować.
Tylko tutaj ja Ci powiem, że tutaj raczej jest to mm, zasługa, bym tak powiedział, architekta, no bo jednak ta koordynacja międzybranżowa, jeżeli tym bardziej jak wy zlecia, zle, zlecacie ten projekt właśnie do architekta, a to są konstruktor i reszta tych branżystów to są jego podwykonawcy, to ta koordynacja międzybranżowa raczej jest w jego zakresie. Tutaj bym jakoś mocno konstruktora nie obwiniał, co, co prawda super byłoby, gdyby on faktycznie we własnym zakresie mógł również spojrzeć na pozostałe, pozostałe projekty, ale jednak, jednak bym powiedział, że to architekta jest tutaj rola.
Pewnie masz rację. Spojrzałem na problem może trochę bardziej z perspektywy tego, gdzie on, gdzie go widzę najbardziej i najmocniej. Co do pracy z konstruktorami, przyznam szczerze, jest to wąski wycinek projektowania, który, z którym się stykamy. I z perspektywy pewnej funkcjonalności, która jest kluczowa w tym wszystkim, nie ma ogromnego znaczenia.
W jakich sytuacjach masz osobisty kontakt z inżynierami budownictwa?
Po pierwsze, reprezentując inwestora i działając na, na jego rzecz, muszę weryfikować, czy inwestycja jest realizowana w odpowiedni sposób. A oczywiście nie ma ku temu innej możliwości niż po prostu się po niej przechadzać, co najmniej. Wtedy zawsze w asyście inżynierów, którzy przekazują mi informacje na temat tego, co się dzieje na budowie, na jakim jesteśmy etapie, z jakimi ewentualnie mierzymy się problemami czy zagadnieniami. W związku z tym staram się mieć bieżący kontakt z inżynierami po to, żeby wiedzieć, co się u nas na podwórku dzieje.
I to są pracownicy tego, tej waszej osobnej spółki, którzy pracują u tego generalnego wykonawcy, tak?
Tak jest.
Okej, a powiedz mi, w jaki sposób mogliby oni e, sprawić, że to twoja praca byłaby łatwiejsza albo praca działu, e, działu sprzedaży? Co mogą zrobić, żeby właśnie wam ułatwić pracę, żeby to po prostu lepiej wyglądało? Żeby być takim proaktywnym inżynierem, wiesz, żeby nie patrzył tylko na, na swój wycinek tego, tego, co robi właśnie u tego generalnego wykonawcy czy na budowie, tylko żeby spojrzał szerzej i pomógł również wam.
Funkcjonujemy w taki sposób, że staramy się zachęcać inżynierów do tego, żeby myśleli o mieszkaniach, które budują w taki sposób, jakby sami mieli w nich mieszkać. Co oznacza, że pewne błędy projektowe, nawet na etapie późnym już, są w stanie wyłapać i przemyśleć w taki sposób, że jeśli już widzą, że to wspomniane chociażby gniazdko za grzejnikiem może się wydarzyć, to trzeba zareagować, powiedzieć o tym wykonawcy, że trzeba to gdzieś przesunąć, zmienić, coś tutaj zrobić, a nie pozwolić na to, żeby to się wydarzyło. Bo można sobie wyobrazić sytuację, ja się z tym niestety kilkukrotnie spotkałem, że Budujemy coś takiego i okazuje się potem, że no, trzeba to poprawić, coś trzeba zmienić. I pada pytanie do inżyniera, dlaczego tak zrobiliście? Sorry, ale tak było w projekcie.
Zgodnie z projektem, tak. To się, to się faktycznie często, często powtarza i ja tutaj też e, tak, takie rady dla, dla inżynierów daję, żeby patrzeć właśnie, po pierwsze, tak jak ty powiedziałeś, że budują tak jakby mieszkanie dla siebie, ale też w ogóle patrzeć, że pieniądze, które są wydawane na tej budowie, też traktować jak swoje, no bo później to, to gniazdko niech, niech zostanie naszym takim dobrym przykładem, no później e, trzeba będzie to gniazdko przełożyć, a to po prostu kosztuje pieniądze. To akurat nie jest jakiś bardzo, bardzo drogi błąd, no ale jednak, jednak ktoś będzie musiał za to zapłacić, no i w tym, w tym przypadku, jeżeli to jest zgodnie z projektem, no to będzie musiał dołożyć po prostu deweloper e, do tego. Ale powiedz mi teraz, bo dużo mniej budów teraz startuje i ja bym przewidywał, że w niedługiej przyszłości tych inżynierów e, będzie potrzebne mniej. Co mógłby zrobić taki inżynier, żeby właśnie nie mieć problemu z pracą w przyszłości?
Myślę, że kluczową rzeczą, którą powinien robić w tej chwili każdy inżynier, nie tylko młody, ale każdy inżynier, jest postawienie na rozwój, ponieważ często można zauważyć, że inżynierowie specjalizują się w poszczególnych typach budownictwa, czyli na przykład budownictwa mieszkaniowego. Jeśli ktoś tylko i wyłącznie tym się zajmuje, no to trudno mu będzie w krótkim czasie, w sytuacji nagłych zmian na rynku, zająć się na przykład innym segmentem. Będzie po prostu trudno, trudniej do tego przejść. Więc kształcenie się od samego początku w różnych kierunkach, tak żeby móc poradzić sobie zarówno z projektami mieszkaniowymi, jak i infrastrukturalnymi, czy hotelowymi, czy komercyjnymi, czy jakimikolwiek innymi, ta różnorodność kompetencji, umiejętności może się okazać kluczowa. Jak powiedzieliśmy sobie w poprzednim odcinku, mierzymy się z czasami, w których prawdopodobną ścieżką rozwoju budownictwa mieszkaniowego będzie kierunek związany z wynajmem, co często wiąże się, coraz częściej wiąże się z projektami mixed use, czyli projektami, w których łączy się różne funkcje mieszkalne, usługowe, komercyjne i te funkcje się w jakiś sposób przenikają. Inżynier, który będzie w stanie poradzić sobie z takim projektem, w którym mierzy się z różną technologią, różnym przeznaczeniem i różnym sposobem realizacji inwestycji, będzie miał największe szanse na to, żeby na rynku być najbardziej pożądanym pracownikiem.
Wiesz co, ja ostatnio wrzuciłem jeden z moich odcinków, który dotyczył właśnie rynku mieszkaniowego, predykcji, co, co będzie się na nim działo, jak, jak teraz najem się rozwija i tak dalej. Wrzuciłem taki mój film YouTube'owy na grupę dla inżynierów budownictwa. No i pojawiły się tam komentarze, że, że to jest w ogóle nieadekwatny temat do, do tego, co oni tam robią. Czy w sensie, że, że to nie jest temat dla inżynierów budownictwa. A ja uważam zupełnie inaczej, żeby ci inżynierowie właśnie obserwowali to, co się dzieje na rynku, żeby zauważali te trendy i umieli właśnie umiejscowić się gdzieś, no bo ten rynek mieszkaniowy, no to jest jednak spora część budownictwa. A teraz no, są pewne zawirowania na tym rynku. Czy uważasz, że właśnie inżynier budownictwa poza tym, że interesuje się z tymi swoimi stricte technicznymi tematami, powinien również obserwować rynek i to, co się na nim dzieje?
No rzeczywiście, to bardzo jasno wskazuje kierunek rozwoju, bo jeśli widzimy, że pewien segment rynku na przykład znika albo się zmienia, a my jesteśmy w tym segmencie, no to albo skazujemy się świadomie na to, że za chwilę z niego znikniemy razem z nim i nie będziemy mieli alternatywy, albo zwyczajnie będzie nam trudno znaleźć pracę w jakimś innym, bo za chwilę go może nie być po prostu.
No tak, i to co, to, co powiedziałeś, można obserwować różne trendy, można też podejść do tego w ten sposób, że umiejscowić się też trochę tak, bo widzisz, można pracować w jednym miejscu, być zatrudnionym na etacie u jednego pracodawcy i załóżmy tak jak dla dewelopera, czyli będzie wtedy pracował stricte w tym rynku mieszkaniowym, ale może się też zatrudnić w takiej firmie, która realizuje różne, różnego typu kontrakty, nie tylko dla mieszkaniówki, tylko również w różnych segmentach i to już będzie dla takiego inżyniera zna-, znacznie bardziej bezpieczne. Zgodzisz się ze mną?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Przede wszystkim stawiałbym na rozwój i różnorodność w wiedzy i doświadczeniu.
Czyli ta dywersyfikacja obsługiwanych inwestycji tutaj też byłaby, byłaby ważna.
Jak najbardziej. Też mierzymy się z tym na pewno, że będą się pojawiały coraz nowsze technologie w budownictwie, wymagania związane z zużyciem energii chociażby, czy też ekologią w budownictwie. Za chwilę będziemy się mierzyli z raportowaniem, jeśli chodzi właśnie o takie rzeczy jak zużycie energii w budownictwie chociażby. Już powoli na rynku pojawiają się takie tendencje, żeby odchodzić od tradycyjnych metod, na przykład zasilania budynków w energię. Panele fotowoltaiczne na dachach budynków już coraz częściej, nawet w inwestycjach deweloperskich się pojawiają. Pompy ciepła, które jeszcze niedawno stanowiły taką technologię, która była w stanie zabezpieczyć co, co najwyżej dom jednorodzinny, w tej chwili już są w stanie zasilać całe budynki wielorodzinne. Więc na pewno rozwój ekologii będzie miał tutaj istotne znaczenie i ta wiedza będzie niezwykle ważna.
Powiedz w takim razie, jak można się z Tobą skontaktować?
Poprzez stronę internetową Związku, Polskiego Związku Firm Deweloperskich jest tam kontakt do naszego oddziału łódzkiego, jestem członkiem zarządu tego oddziału i tam można nas znaleźć.
Czy zgodzisz się na to, żeby odpowiedzieć na każdy komentarz, który pojawi się w przeciągu tygodnia od publikacji?
Jak najbardziej.
Zachęcam Was w takim razie do zostawiania komentarzy. Bogdan będzie do Waszej dyspozycji. Dziękuję Wam serdecznie za to, że oglądaliście do końca. Koniecznie obejrzyjcie również pierwszy odcinek z, Bo- z Bogdanem. Do zobaczenia. Cześć! Czyli, czyli miasto Kielce kupiło nieruchomość o wartości pięćdziesiąt procent, za wartość pięćdziesiąt procent.
Tak. Pieniądze, które mieli <clears throat> przeznaczyć na zakup e, mieszkania, pożyczyli swojemu znajomemu, e, który to ich e, zabił i pozorował sytuację, w której jedno z nich zabiło drugie, a potem popełnił samobójstwo.
dziesięć lat mieszkanie stało puste i czekało na, czy czekało na rozwiązanie sytuacji?
Tak, i nadal stoi.
Nadal stoi puste, a, ale ma już swojego chociaż właściciela, tak?
Specjalizujemy się w segmencie popularnym w stosunkowo dużych projektach. Zwykle poruszamy się w przedziale od około stu do dwustu pięćdziesięciu, trzystu mieszkań w jednym projekcie. Największymi naszymi projektami w Łodzi zdecydowanie są osiedle Nowe Złotno, które w tej chwili Ma szósty etap w przygotowaniu i łącznie będzie mieć w sobie tysiąc trzysta mieszkań.
Jesteś członkiem w Polskim Związku Firm Deweloperskich. Powiedz, jakie korzyści płyną z członkostwa w, w tym związku? Powiedz, jak widzisz projekty innych deweloperów, to czy zauważasz takie miejsca, w których oni tracą pieniądze? Co można by było zrobić lepiej?